Witam serdecznie, przed nami kolejna minutka z Elą. Dziś wylosujemy kolejne pytanie, na które myślę, że dam Ci satysfakcjonującą odpowiedź. O, proszę bardzo, teraz jest takie pytanie. Mam starszą sąsiadkę, która bardzo głośno ogląda telewizję i słucha radio. Jak mam się zachować? Przeszkadza mi to zachowanie, ale nie chcę jej urazić. W naszym społeczeństwie jest taki program, że kiedy ktoś jest starszy, to należy mu ustępować. Y, oczywiście tutaj y, należy, przede wszystkim trzeba zachować dużo taktu i umiaru. Y, z taktem pójść i porozmawiać z sąsiadką, ale pamiętaj o tym, y, że masz prawo dbać o siebie, że to jest bardzo ważne, żeby komuś wyrazić swoje zdanie. Natomiast ja skupiłabym się bardziej na tym, dlaczego takie opory. Dlaczego w tobie są takie opory i masz problem w tym, żeby wyrazić to zdanie grzecznie, taktownie? Może nie było takiego taktu w domu, a może uczono cię, że starsze osoby mogą wszystko, a może są jeszcze jakieś inne powody, dla których nie potrafisz tego zrobić. Zapytaj sam siebie, co powoduje poza taką rozmową i jakie masz lęki i opory. Co jest w tobie takiego, że nie potrafisz na to pytanie odpowiedzieć sobie samemu. Co zrobić, żeby pójść do tej sąsiadki i taktownie odpowiedzieć, zajrzeć w głąb siebie i usłyszeć, co tam w środku jest. Dziękuję, zapraszam do kolejnej minutki. Ela Liszewska.